Vlad and Niki.
Chris, możesz dać mi czerwoną piłeczkę? Możesz ją znaleźć? Daj mi, daj mi, daj mi. O, ups, nie jest czerwona.
No!
Och, ta jest niebieska. Chris, daj mi czerwoną piłeczkę. Hmm. Okej. Chris musi nauczyć się kolorów. Tatuś paluszek, tatuś paluszek, gdzie jesteś? Tutaj jestem, tutaj jestem, jak się masz? Zielony! Brat paluszek, brat paluszek, gdzie jesteś? Tutaj jestem, tutaj jestem, jak się masz? Czerwony! Mamusia paluszek, mamusia paluszek, gdzie jesteś?
Mamusia paluszek, mamusia paluszek, gdzie jesteś?
Tutaj jestem, tutaj jestem, jak się masz?
Tutaj jestem, tutaj jestem, jak się masz?
Żółty! Tak!
No!
Hej, Chris! Żółty!
Tak! <laughs> Zielony kolor. Hej, Chris, dokąd idziesz?
E. Różowy! Czerwony! Ach, dokąd idziesz, Chris?
Krystian, nauczmy się koloru. Pomarańczowy, pomarańczowy, gdzie jesteś? Jestem tu, jestem tu, jak ty się masz? Pomarańczowy!
Tak!
Kolor zielony! Kolor niebieski! Kolor różowy!
Tak! Chris, daj mi czerwoną piłeczkę. Tak! Dziękuję, Chris. Teraz Chris zna kolory.